Siemano, z tej strony zespół wipbros. Dzięki youtuberowi Yahoo Produkcja za nominację do Brzydkiej Szesnastki oraz raperowi Mini Majk za nominację do Gorącej Szesnastki. Ale jak już mamy nominację do dwóch nitek, to...
Jest?
Jezu.
Wzywaliście mnie, więc jestem. Wchodzę na ten beat, jakbym chodził tu po wodzie. Na świecie znowu kryzys, a tata już nie pomoże. Fajna ta inicjatywa, panie solarze. Dorzucę grosza i pokażę swoje skillsy w rap grze. No i niby dałem wam tę wolną wolę, ale nie topesz na obiad, ja Bardzo przepraszam, ale mój stary trochę inaczej sobie ten świat wyobraża. O, wiem, że radę damy. I tak tę zwrotkę kończę. Wielkie pięć dla wszystkich lekarzy. Teraz nominuję Harry Potter.
I lecę po tym bicie. I uchem leci picie. Weź ubij go Hagridzie. Nosisz maseczkę, ja noszę niewidkę.
Robię tu te trapy, robię tu te czary. Moja różdżka sztywna, ona krzyczy Harry. COVID to dementor, medyk jak Dumbledore, więc czarodzieje lojalnie wspieramy. 5 punktów Gryffindor, 5 da Siepomaga, a dziaby rozumie moja Ginny baby. Twój stary to mugol, nie nosi maski byku. Dla mnie to proste, nominuję tu Lord Vader.
Do Hot 16 Challenge nominowali tu mnie, a dobrze wiedzą, że przy rapowaniu duszę się. Od małego mam astmę, dlatego na koronę trochę tutaj wpłacę. Murem za ciemną strefą idzie Anakin. Normalny przelew, bo w kosmosie mi nie działa blik. Nosiłem maskę, jak to jeszcze ziom nie było modne. Imperator, imperator, mów mi Young Skywalker. Nominuję moją dobrą mordę, Pablo Escobar, bitch!
Joda, zrób mi loda.
Hehe.
Gracias, amigo Vaidero. Tr, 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 tranquilo. Wchodzi Pablito ze swoją familią. Grande cojones, muchachos, banditos. Przelewam pesos na polskich medicos.
Szefie, ale skarbówka nas dojedzie.
Nie przeszkadzaj, nagrywam challenge. Siepomaga, przelewaj pęgę. Pandemii by nie było, gdybym ja był prezydentem. Uuu, to nie koniec świata. Wpłacaj pesos, nie żul grosza. Jak nie masz siana, to niech płaci twój tata. Niech płaci też nawet wielka stopa.
Dzięki za nominację. Nie wierzyli, że istnieje, teraz patrzcie. Dzięki lekarzom za walkę. Danke schön, sianko teraz płaćcie. Ciężko kupić buty na bazarze, robię fe. Baba dostała zawału, kiedy wbijam w CCC. Przemierzyłem cały świat i wybrałem jaskinię. I przynajmniej nie oglądam, co wam odpierdala Sejm. Ja nie jakiś potwór z Loch Ness. Ty mnie może nie widziałeś, ale spytaj swoją lochę.
Wielki ból, daddy shoe, ciężko znaleźć smoking. W COVID robię low kick, niech poleci Stephena Hawking.
Elo, elo, Einstein, cepie najbardziej techniczne flow w niebie. O, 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 niezła inicjatywa. O, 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 drążek mi się giba. Zrozumiałem, jak działa czarna dziura. Teraz nie o tym, nadciąga czarna dupa. Idą kłopoty, wyciągaj za skórniak. Wołaj Clarksona, bo mi wypada śruba. U, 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 na Einsteina koło kładę. U, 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 ratuj ludzi, potem pandę. U, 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 nawet gdy idę, to jadę. U, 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 pozdrów swoją pannę.
Dzięki bardzo, to była nasza hot, brzydka szesnastka i z naszej strony nominacje idą do kabaretu AbstrachujeTV, boys bandu Warszawski Koks i do modela Danny Ferreri.
Nominacja idzie też do Showmeya oraz Orbita Amigo.
Ja nominuję swoich kumpli AdisAMG oraz Kacpra Błońskiego.
And last but not least, not a nomination, but an invitation goes to